Dobra, powinno się włączyć. Poprawię. Proszę. Włącz. Jest, w końcu. Dobra, no to pora zagrać. Jej. Jedna taka. Oj, będzie ciekawie. Oj. Ej, do gościa podejść nie możemy. Ale głośno. O, dobra. Please sign the waiver. Co piszemy? Co piszemy? Damy radę Ginny. N, N, Y. God. Nie da się. Dobra, weźmy po prostu Maja. Weźmy tak. Będzie. Maja. <laughs> To ja. Dobra, jeden do dwóch. To i tak. Ja wiem, że musimy tak grać przeciwko temu. On ładuje w losowy sposób, tak. Nikt z nas tego. Tak. Jeżeli strzelę w siebie blankiem, on nie będzie miał... Dobra, strzelam w siebie. O, no i proszę, on nie ma tury. Czyli strzelam jeszcze raz ja. Bierzemy na niego. O kurde. Mogłem jeszcze raz na siebie. No właśnie. O, odżyłam. Ale straciłam życie jedno. Jej. Dobra. Trzy do dwóch. No, chodzą do tego w randomowej. Randomowo. Albo na się. Dobra, bierzemy na niego.
Hehehe, blankiem znowu. O! O! Pff! Strzelił się. Uuu, chłopie. Ale ci się morda zepsuła. O! <laughs> I przegrał. Przegrał chłop. Maja wygrywa. <laughs> Jezu, jaki głos. Dobra. Druga runda. Let's make this a little more interesting. Sprawdźmy, że to było jeszcze bardziej interesujące. Oj, przedmioty. Fajnie. Bierzemy papieroski. <laughs> Lupa. Lupa to jest dobre. To jest dobre, co wiem. Bo można podejrzeć. Jeden na jeden. Kogo? Jego czy mnie? Jego bierzemy na niego. Gdzie naj... Kurde, blank. Czyli na mnie będzie. Ech. On ma dwa piwka. Oj, oj. On tracę jedno żyćko. Dobra. Damy radę. Teraz dwa kolejne przedmioty dostajemy. Bo za każdą... Bóg. Za każdą rundą <laughs> dostajemy e, dwa. Dwa to. Dwa na dwa. Dobra. E, jest dwa na dwa. Dobra, pierwsze co robimy, odnawiamy sobie życie. Bo to wiem, że to tak działa. O, właśnie, jedno żyćko nam wróciło. I podejrzymy sobie. Poink. O. No to bierzemy na niego. No co? Teraz tu troszkę jeszcze bardziej mordkę zepsuliśmy. O! Ty, tu teraz on też. To, co to miało być? Jak on to zrobił? Co? Dobra, dwa na trzy. Teraz to ma sens. Tylko że może być yy, normalny blank, normalny blank, normalny. Więc podejrzymy. Nie, piwko. Patrzmy, czyli tak. Nie, ja sama gram.
Masz jeszcze taki baterii? Albo jedno chociaż?
Nie. Dobra. Teraz będzie na niego. Ej, miałam rację. Nieźle.
Maja, w takiej
Ja to nagrywam. Interesujące, no to będzie blank. Nie! O nie! On dwa na mnie. Czyli był normalny blank. Normalny, normalny blank. Kurde. No to teraz siebie zrobię. Bo ja najpierw jedno, później blankiem na siebie mi się udało. No tak, mówiłam. Chciałeś, chłopie, wyrównać. Dobra, no to wyrównajmy. Dobra. Trzy na trzy. Dobra. Dam radę. Załóżmy, że pierwszy to będzie blank. To jest możliwe. Dobra, odnowimy sobie jedno. Na wszelki wypadek, bo on ma jeszcze dwa noże, o kurde. Tak. Tutaj. Teraz będzie blank, czyli na siebie będzie bezpieczniej. Tak, tak jak mówiłam. Jeżeli teraz dam na niego kajdanki i w niego strzelę. Nie będzie blanka. Był blank! O nie! Ale dobra. Dzięki tym kajdankom. No. Został blank. Tylko jeden. Czyli teraz to o przedmioty nowe, dobra. Może się uda. Kajdanki i piwo znowu. Bym wolała ten nóż, a tylko on dostaje noże. A, rany. Dobra, spróbujmy. Weźmy, dobra, od razu lupę. Jest normalne. Dajemy kajdanki. I dealer. A! On miał ostatnie życie! Ja zapomniałam o tym, że on miał ostatnie życie. Czyli ja wygrałam. Ostatnia runda. Hmm. Okej. Zero def, def, defibry, defibrylatorów. Zero transfuzji, transfuzji krwi. Tylko ja teraz tańczymy na krawędzi życia. Wow.
Hmm. No, przedmiotek. Teraz cztery. Cztery przedmioty dla każdego. Kajdanki. Drugiej kajdanki. O, papieros. Kurde, o nie. On ma dwie lupy. On ma dwie lupy. Dwa na jeden. Dobra. Możemy założyć, że pierwszy będzie blank. Więc go pominimy. Hmm. Dwa razy na siebie robimy. Pierwszy był normalny, więc to nie miało sensu. Piwo. Jest lupa! Dobra. Mamy też szansę. Trzy na... Było trzy. Tu jest raz, dwa, trzy. Trzy na cztery. Mm. Dobra. Sprawdzimy. Jest normalny. Mogłam mu kajdanki dać. Nie. Bym miała jeszcze turę jedną. Teraz on. Ach, no właśnie. No to jedno papierosa. Interesujące. Dobra. Och. Mm. Po co mi te kajdanki tak? Hmm. O nie. Dobra, mam dwie paczki. O nie. Że... O nie. Się wkurzył na mnie. I to porządnie. O, dobra. Gotowa? No co? Cicho!
Czekaj. Hmm. Zarąbiście. Mam naprawdę przerąbane teraz. O! <laughs> Haha. Hmm. Hmm. Kurde. Ech. Dlatego to mógł być tak... Czemu? Ech. Ej, no, ej, ani jednego nożem się nie udało. trzy na dwa. trzy na dwa jest. Jest możliwość tego. Normalny blank, normalny blank, normalny. Spójrzmy. Mówię, normalny. To zakujemy nasz wypadek. Dobra. On musi dojść do takiej samej pozycji jak ja. Sprawdźmy. Blank, dajmy na siebie. Mówiłam, że może być tak. I teraz dajmy na niego. Mam nadzieję, że to będzie dobrze. O! Udało się. Dobra, on ściąga tak. O nie. O nie. Jej, przegrałam. A? No to co? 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 O, się... o nie, dobra jest. Gdzie jest? Czy brama? Co to? A, <laughs> nie żyję. Retry? Dobra. Idziemy.
Ciekawe, od której rundy zaczniemy. Hm. Nic tu nie ma do kliknięcia. No. Hm, z buta. Tego nie można? Nie. Nie z powrotem. No. Hmm. No, co? O! No ostatnio wskakujemy od razu. I better not see you again. Lepiej ci, żebym cię więcej nie zobaczył. No, nie tak prędko. Dopóki nie wygram, będziesz mnie tu widział. O, jest nóż. Nawet dwa! Ma trzy lupy? Ja mam dwie. Dam radę. Jeden na dwa. Ta, ta, znam się. Ostatnio było dobre. Idziemy pierwszy na niego. Kurde. Jeżeli się to uda. Musi się to udać. Hmm. Jeśli we mnie, no to ja w siebie, bo będzie blank. Dobra. O, kolejny. O, idealnie mamy. Mamy tylko kajdanek. Cztery były... Cztery na cztery? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, tak, cztery na cztery. Dobra. Możemy. Wystarczy, że go poznam trzy razy. Okej. Dobra. Idziemy na niego. No to dwa strzały. Damy radę, damy radę, damy radę, jest okej. Okej. No chłop nie jest zadowolony i dobrze. Był blank. Sobie podejrzę. Interesujące. Co? Jeszcze raz? A, Blanka.
Trzy blanki. O! Ale co to ma znaczyć? Co on? Sam się odstrzelił, no wiedziałam. Ułatwił mu zadanie. I teraz weźmiemy lupa. Jest ten, dobra. Ty wygram. Dam radę. Bierz mu dwa. Ja wygrałam. No to? Tak. Chłopie. Już D. Myślałam, że sam się odstrzeli. Dobra. Cztery przedmioty. A, zapomniałam. Żeby ściągnąć. Dobra. Czyli... Aha, za zero lupy. Dobra, trzy na dwa. Dwa. Dobra, zacznijmy, zobaczymy. Wtedy możemy zdefiniować. Dobra. Wygrałam. Wygrałam. <laughs> Udało się. Co się dzieje? Hmm? O! Kasa! Jej, pieniążki! Dobra. To przeżyliśmy grę. Gratulacje, Maja. Ile wystrzeliłem? dwa siedem. Cztery drzwi uderzone. Cztery. sześćdziesiąt dwa tysiące? Nice, nice. Dobra, no to double or nothing unlocked. E, powiem wam tak, to będzie na inny odcinek. To dziękuję za to. Bye bye.